Popek, co ty masz nad głową? Lepsza pizda nad głową niż pod okiem. Co ja gadam w ogóle? Co? Baśka, zejdź stamtąd. W ogóle kim jest Baśka? Gdzie wy ją poznaliście? Skąd ona jest? Mówili, zostań ginekologiem, zostań ginekologiem. Popek, przestań, jesteśmy w autokarze. Baśka, na następnym stopie wysiadasz.
Mordo, weź.
Nie, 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 nie ma żadnej mordo weź. Po prostu wysiada i tyle, koniec tematu. A ty, Sobel, co?
Kapie deszcz.
No właśnie widzę, że troszkę się rozpadało i chyba burza zaraz będzie.
Ta burza psuje tyle spraw.
Właśnie, co do ważnych spraw muszę sobie z kierowcą porozmawiać. Panie Tomaszu Hajto, jakby pan mógł zatrzymywać się na pasach, będzie super. Dzięki. Panie Słoniu, co pan ze sobą wziął na wycieczkę?
Kołyski, ananas i kataklizmu.
Ale po co?
Wykurwi wszystkie korki na dzielni.
Ale po co? My tylko do Wieliczki.